Jesteśmy u mnie na działce całkowicie off-gridowej, bez dostępu do sieci, ale prąd jak najbardziej tutaj jest. Właśnie z tych paneli, z tej instalacji, którą umieściłem na garażu. Bez problemu pozwala mi ona zasilić taką działkę, podstawowe urządzenia RTV i AGD, różnego typu elektronarzędzia, szlifierka, młotowiertarka. Powiem Wam, ile to kosztuje właśnie na przykładzie tej mojej instalacji na działce. Jest tutaj 6 paneli, każdy panel ma moc 410 W. Koszt takiego panela to jest około 300 zł. Jeśli chodzi o ich montaż na garażu, bardzo proste rozwiązanie, takie mostki trapezowe. Koszt tych mocowań na wszystkie panele wyniósł mnie około 500 zł. Mamy tutaj inwerter. Koszt zakupu takiego urządzenia to są okolice 1000 zł. Jak widać, są tutaj do niego podłączone panele, jak również mamy podłączony do niego magazyn energii. Są to akumulatory zwykłe, kwasowe. Koszt takiego akumulatora to jest 600 zł za jeden.